Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studio Mo, prosto z Parku Designu i Sztuki Mo w Poznaniu. W ostatnim odcinku serii z życia Mo rozmawiałam z Olą o płytkach. A że płytki to niezwykle obszerny i bogaty temat, zdecydowaliśmy się go podzielić na kilka odcinków tematycznych. Ostatnio rozmawiałyśmy o trendach, o modzie w branży płytkowej, czyli były wzory, kolory, dekory, mozaiki. Dzisiejszy odcinek poświęcimy w stu procentach wielkiemu formatowi, czyli płytkom X X L. Do rozmowy zaprosiłam Basię. Basia na co dzień w grupie Mo zajmuje się koordynacją projektów inwestycyjnych i w tych projektach coraz częściej przewija się właśnie produkt, e, można powiedzieć, nowy na rynku, ale zdobywający coraz większą popularność, czyli płytka X X L. Basiu, dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do Studia Mo. Powiedz mi, kiedy mówimy o tym, że płytka jest wielkiego formatu, a kiedy ona jest X X L i kończy być po prostu normalną płytką?
Okej. Zgodnie z nomenklaturą producentów płytka jest wielkim formatem wtedy, kiedy jej rozmiar jest równy lub większy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia na sto dwadzieścia centymetrów.
Aha, czyli większy niż sto dwadzieścia, no to taka, można powiedzieć, średni format.
Tak.
Tutaj się zaczyna, zaczynamy mówić o płytkach X X L, a gdzie się kończą możliwości wielkiego formatu? Jakie mamy największe w ofercie?
Na dzień dzisiejszy, uwzględniając możliwości produkcyjne i technologiczne u producentów, tym maksem, do którego jesteśmy w stanie działać, to jest sto sześćdziesiąt na trzysta dwadzieścia.
Na trzysta dwadzieścia trzy metry dwadzieścia centymetrów.
Tak.
<laughs> To jest rzeczywiście już wtedy gigant i chyba taką płytkę mamy ze sobą, prawda?
Dokładnie tak.
Okej, a powiedz mi, dlaczego my to robimy? Dlaczego producenci tworzą coraz to większe formaty? Co było nie tak z małymi płytkami? Dlaczego idziemy w maksa? Dlaczego idziemy w skalę? Czy mm, płytki X X L mają e, jakiekolwiek inne walory, zalety poza no, estetycznymi? Bo niewątpliwie jest ten efekt wow, jest e, spektakularny produkt, ale czy cokolwiek poza estetyką?
Ta estetyka jest niezwykle istotna, tak jak mówisz, ona wychodzi nam na pierwszy plan.
Tak.
To ją widać na dużym formacie, wzór jest lepiej wyeksponowany.
Mhm.
Natomiast zdziwisz się, ale ten produkt jest też również funkcjonalny.
Funkcjonalny, taki gigant, <laughs> okej. Dlaczego? Jak to możliwe?
Największą zaletą płytki w dużym formacie jest to, że nie posiada fug.
Fugi są tym najsłabszym elementem każdej powierzchni płytkowej, czyli ograniczając ilość fug, ograniczamy sobie te miejsca potencjalnie, w których mogą nam się rozwijać grzyby i pleśni, które są najbardziej czasochłonne, jeśli chodzi o sprzątanie. Czyli w skrócie łatwiej nam ten produkt utrzymać w czystości.
Czyli produkt higieniczny, co jest niezwykle ważne w dzisiejszych czasach. Okej, rzeczywiście widzę e, fug brak.
Tak, to jest ten aspekt pierwszy.
Mhm.
Drugie, duży format wprowadza do, porządkuje nam przestrzeń, wprowadza do niej harmonię, przez co użytkownik danej przestrzeni czuje się w niej po prostu lepiej.
Mhm.
Sama wiesz, że jeżeli jesteś w małej, małym pomieszczeniu, jeszcze dodatkowo poszatkowanym fugami, ono może nas przytłaczać. A są miejsca, w których łapiemy oddech i czujemy się w nich dobrze.
Tak. Mhm. Tak, czyli taki ład, ale też chyba optyczny troszkę powiększenie przestrzeni, prawda?
Tak.
Mhm.
Zgadza się. Zgadza się i ostatni, najbardziej fantastyczny aspekt tego produktu to jest to, dzięki jakości wydruku i tej wielkości rozmiaru, ten produkt swobodnie konkuruje w przestrzeni z kamieniem naturalnym i wielokrotnie wygrywa.
Okej. Aha. O! Na jakim polu, jak to jest możliwe, że wygrywa z kamieniem naturalnym?
Kamień naturalny, zaczniemy od tego, że jest surowcem nieodnawialnym.
No tak.
Tak, a te najbardziej szlachetne, najbardziej pożądane e, mają bardzo ograniczone złoża. Ich wydobycie jest limitowane i kosztowne.
Mhm. Wyobrażam sobie, że wydobycie prawdziwego, naturalnego marmuru jest niezwykle trudne, ale pewnie i też koszmarnie drogie.
To się zgadza.
Mhm.
To jest jeden. Drugi, druga rzecz, e, płyta e, wielkoformatowa jest łatwiejsza w transporcie, e, w obróbce i potem w końcowym użytkowaniu.
Mhm. Mhm.
E, kamień jest wymagający, on nie może być wszędzie zastosowany, e, bo jest bardziej chłonny i jest miększy.
Aha. A.
Czyli łatwiej się rysuje, podatny na, na uszkodzenia, na zabrudzenia, wymaga impregnacji i nie, nierzadko musi być regenerowany, jeśli jest kładzony na podłodze.
Podatny na tak, uszkodzenia. Mhm.
W przypadku płytki kładziemy, montujemy, czyścimy, zapominamy.
Okej. Czyli bezproblemowa alternatywa w zasadzie dla niezwykle wymagającego produktu, jakim jest kamień naturalny, a wygląda równie spektakularnie.
Dokładnie tak.
Okej, powiedz mi ten e, wzór, który jest za nami, to jest jakiś, wiem, specjalny wzór i ma swoją nazwę. Powiedz coś więcej.
To jest tak zwany end match, ale zanim wytłumaczę, na, nim ten, na czym polega ten end match, chciałabym pokazać Ci coś innego.
Dobra.
Tam mamy przykład. Chodzi o to, w jaki sposób możemy konfigurować przestrzenie płyt, płytkami kamieniopodobnym.
Mhm.
Tam mamy ułożone płyty, gdzie żyły przechodzą w sposób losowy i tworzy się indywidualny, naturalny obraz.
No, rzeczywiście randomowo położone płytki wielkiego formatu. Mhm.
Dokładnie tak. A tutaj mamy zupełnie coś innego. To jest tak zwany end match, czyli kontynuacja wzoru.
Mhm.
Wzór jest zaprojektowany w taki sposób, żeby mógł być kontynuowany w sposób ciągły. A przy zastosowaniu minimalnej fugi z dalszej odległości uzyskujemy efekt zupełnie Naturalnego, wielkiego bloku kamiennego.
A. Mhm.
Zwróć proszę uwagę, w jaki sposób żyły przechodzą pomiędzy jedną płytą a, pomiędzy jedną płytą a drugą.
Tak. Rzeczywiście mamy ciągłość wzoru.
Tak.
Mhm, to jest niekończąca się, <laughs> niekończąca się żyła rzeczywiście.
Dokładnie.
Mhm. Okej. Czy my możemy dokładać kolejne płyty i, i ten wzór się nigdy nie skończy?
Tak, tak, on się będzie...
Dlatego nazwa end-match.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dobra.
Niekończący się wzór.
Mhm.
Tam dalej mamy pokazany tak zwany book match.
Tak.
To jest coś dla wielbicieli symetrii.
Book match to book, książka. <laughs> Dlaczego?
Odbicie, odbicie lustrzane.
Okej.
Odbicie lustrzane.
Okay.
Tak, w naturze taki efekt otrzymujemy, kiedy blok kamienny przetniemy na pół i go po prostu rozłożymy.
Rozumiem. Mhm. Czyli mówisz, że jest to naturalny efekt widoczny w naturze, to nie jest tak, że my sobie tutaj rysujemy, projektujemy sztuczne wzory, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Zaczerpnięte z natury. To, na co chciałabym zwrócić uwagę, to zobacz, że nasz e, e, book match składa się aż z ośmiu płyt. Każda z nich ma wymiar sto dwadzieścia na dwieście sześćdziesiąt.
Wow.
Proszę zwróć uwagę na szczegóły, jak, jak dokładnie te żyły przechodzą pomiędzy poszczególnymi płytami, tworząc prawdziwą symetrię.
No, rzeczywiście jest, jest efekt symetrycznej książki book match, czyli end match, book match, układanie randomowe, ale nadal kręcimy się wokół kamienia. Czy płytka wielkiego formatu to jest jedynie kamień, czy mamy inne wzory?
Nie, to nie jest też kamień, są inne. Z przyjemnością Ci pokażę w naszej szafie.
W naszej szafie. Chodźmy do szafy wielkich formatów, w takim razie zapraszamy tam. <laughs> Znajdujemy się przy szafie wielkiego formatu. Taka gigantyczna szafa jest tylko w poznańskim showroomie Mo, ze względu na gabaryty i przestrzeń, którą tutaj dysponujemy. Powiedziałaś, Basiu, że płytka wielkiego formatu to nie tylko kamień. Proszę pokaż mi, co jeszcze mamy. Jakie wzory?
To jest, to jest też lastryko z, z tej strony tutaj, które teraz przeżywa swój <laughs> tak, renesans.
Aha. Niezwykle modne, nie? Powrót a, po latach osiemdziesiątych. Dalej, co mamy dalej?
Mogą to być również betony do w pomieszczeń o charakterze loftowym.
Okej, płytka betonopodobna, jakby ktoś chciał mieć ścianę w surowym klimacie.
Tak, to jest trend, który ciągle jeszcze dość mocno trzyma się we wnętrzach.
Mhm. Jest tak. Lofty nadal modne. Mhm.
Mhm.
Co dalej?
Mogą to być monokolory.
Monokolory, jak rozumiem, nie tylko w bieli, tak? Mamy też możliwość zrobienia płytki niebieskiej a, zamówienia.
Dokładnie, do wnętrz tradycyjnych.
Mhm, dobra.
Metale, to dalej
O, to jest coś pięknego.
pomieszczenia loftowe, mocno surowe.
Tak, nadal industrialny klimat, ale tutaj aż taki z rdzą, oczywiście imitacją rdzy, dobra.
Mhm. Dokładnie tak.
Super.
Ale mogą to być również wzory tekstylne, tak jak w tym przypadku tapeta. Wzór tapety.
Tapeta i to z wzorem natury. Słuchajcie, znowu wracamy do tematu, o którym rozmawiałam z Maciejem przy tapetach, potem z Olą przy trendach i modzie, że mamy jednak silny, silną potrzebę powrotu do natury i otaczania się wzorami jungle e, i podobnymi. Okej, tutaj piękne kwiaty. Mhm. Jak tapeta, a więc e, w zasadzie myślę sobie, że można by było zastosować ją również w łazience.
Wyczytałaś to w moich myślach. <laughs> Bardzo często tak.
Tak?
E, mamy pytania o wet system. Jest to alternatywa dla osób bojących się tapety pod prysznicem i tego systemu.
Jasne.
Wybieramy płytkę wielkoformatową, brak fug, czyli łatwo się czyści.
Super. Mhm, coś pięknego, coś pięknego, natomiast jednak nie ukrywam, że patrzę na to i myślę sobie problem. <laughs> Widzę, jak, jak to, ile siły potrzeba, żebyś wyciągnęła takie skrzydło.
Sporo.
A więc czy to nie jest jednak problem przy montażu, przy transporcie, czy wykonawcy są do tego przygotowani, bo, bo wydaje się to ciężki produkt w obsłudze.
Nie będziemy ukrywać, że montaż dużego formatu nie jest taka jak formatu chociażby sześćdziesiąt na sto dwadzieścia czy trzydzieści na sześćdziesiąt.
Mhm. Mhm.
Potrzebne są nieco inne narzędzia i też jest potrzebnych dwóch wykonawców.
Mhm.
Natomiast od dwóch lat wraz z przedstawicielami fabryk prowadzimy szkolenia dla wykonawców, w jaki sposób pracować z taką płytą, jak ją przenosić, jak ją docinać i montować.
Mhm. Mhm.
I śmiało mogę powiedzieć, że wykonawcy są przygotowani na to, żeby poradzić sobie z tego typu produktem.
Okej, czyli e, z pewnością nasi są przygotowani, co widać po tych pięknych wzorach, e, które nas otaczają, bo e, nie widzicie, ale zaraz Wam pokażemy, że również w naszej łazience w Parku Designu i Sztuki Mo, e, oprócz tego, że jest łazienką, pełni funkcję, e, funkcję funkcjonalną, to jest też ekspozycją wielkiego formatu. Co tam widzimy w łazience?
Zgadza się. Zgadza się. To jest fantastyczny przykład tego, jak na stosunkowo niewielkiej powierzchni możemy zastosować duży format i on się nam tam sprawdzi. Centralnym miejsce łazi- miejscem łazienki jest y, lustrzane odbicie płytki marmurowej, czyli tak zwany nasz book match, dokładnie.
Book match, tak.
On jest zestawiony z ciemnymi marmurami.
Mhm.
I pomimo tego, że płytki są ciemne, całość jest przełamana lustrem i podłogą drewnianą z bardzo elegancką armaturą i ceramiką i lustrami i całość stwarza ta, takie pomieszczenie, taką perełkę niezwykle głęboką, ciepłą i przyjemną.
I muszę przyznać, że jest taki efekt luksusu jednak. <laughs> Tam się człowiek przenosi do innego świata.
Dokładnie tak, <laughs> dokładnie tak.
Mhm. Okej. Oprócz tego mamy również bardzo ciekawą ścianę przy restauracji Włoszka. Myślę, że też zaraz ją Państwo zobaczycie, a ją pokażemy. Dlaczego ona jest ciekawa?
To jest roboczo nazwana ściana Picasso, ponieważ <laughs> e, tak, architekci mogą się naprawdę wyżyć artystycznie.
Picasso, tak.
E, tak, na tej ścianie zas- zastosowane zostały cztery rodzaje, cztery kolory e, płytek w bardzo nietypowych e, połączeniach, czyli nie jest to ani nasz book match, ani end match, ani przypadkowa mozaika. Tu wzór został specjalnie zaprojektowany. Bawimy się geometrią.
e, oraz kolorami e, i całość jest naprawdę niebadalna.
To prawda. Wiem, słuchy chodzą, że gdy przyjechał e, przedstawiciel fabryki, z której mamy tutaj e, te płytki, e, Włoch, to powiedział, że takiego efektu na całym świecie jeszcze nie widział.
Tak.
Jest to rzeczywiście efekt wow, także kto ma okazję być w Poznaniu, zapraszamy, musicie to zobaczyć. Okej, te płytki są pocięte w pewien sposób, geometryczny, tak jak wspomniałaś.
Tak.
W jaki sposób my je tniemy? Nożem? <laughs>
To jest właśnie ta cała magia, dzięki której jesteśmy w stanie tworzyć niekonwencjonalne kształty na ścianie. Płytkę, płytka jest fantastycznym tak jakby surowcem do tego, że możemy wycinać z niego dowolne kształty metodą waterjet.
Co to jest waterjet?
<laughs> Waterjet jest to metoda cięcia płytki z ogniskowanym strumieniem wody, do którego jest dodane ścierniwo i całość jest rozpędzona do prędkości dźwięku. Dzięki temu z ogromną precyzją, co do milimetra praktycznie, wycinamy kształt, który ma powstać.
Słuchajcie, my wycinamy płytki wodą o prędkości dźwięku. Jeśli powiecie, że coś jest niemożliwe, to ja w to nie uwierzę, <laughs> bo w mo wszystko jest możliwe, także tniemy je, ok, ale jak wiem, nie tylko, żeby położyć je na ścianach, prawda?
Tak.
Płytki wykorzystujemy również w innych wnętrzarskich w sposobach, funkcjach. Na przykład robimy z nich blaty do stolików.
Zgadza się.
Mamy w ofercie marki Hashlab stoliki Mokate. Czy możesz mi powiedzieć o nich coś więcej?
Z przyjemnością, ale najlepiej pracuje się na żywym organizmie, zatem zaproszę Cię do takiego stolika.
To prawda. Chodźmy, zobaczymy stolik Mokate z blatem z płytki. Jesteśmy przy wspomnianym wcześniej stoliku Mokate z blatem z płytki. E, czy stolik Mokate występuje jedynie w takiej konfiguracji, z takim stelażem i z taką płytką?
Nie, oczywiście, że nie. Takie cudeńko możesz sobie skomponować u nas sama.
O!
Personalizujemy nasze stoliki. Do wyboru mamy dwie różne wysokości, dwa rodzaje stelaża, cztery kolory i cztery średnice.
Mhm. Mhm. Cztery kolory stelaża, jakie mamy, bo w złoto to widzę, co jeszcze?
Złoty, stal szczotkowana, czarny, no i oczywiście miedziany.
Mhm. Cudeńko, okej.
No i największa perełka, niezliczona ilość blatów.
Czyli każdy w zasadzie e, blat z każdej płytki, którą pokazywałaś wcześniej, możemy mieć beton, możemy mieć e, nawet tapetę.
Tak, możemy mieć wszystko, cokolwiek sobie zażyczymy.
<laughs> Mhm. Cudownie. E, czyli stolikiem Mokate, a czy płytka to tylko blat do takiego stolika, czy też może być blatem na przykład kuchennym?
Nie, może być też zastosowana w kuchni. Zapraszam Cię trzy kroki dalej.
Chodźmy do kuchni zatem. Nie ma niestety jedzenia, ale <laughs> są e, praktyczne wiadomości.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Czy ten blat to płytka?
Tak, dokładnie. Ten blat, ale nie tylko. Płytką jest też obudowana cała wyspa.
A,
Płytka jest również zamontowana na frontach y, szafek.
Mhm. Czyli to wszystko o-, z-, obite jest płytką.
Tak, zwróć proszę uwagę, z jaką precyzją, e, z jaką precyzją płytka jest zamontowana na korpusie, na stelażu szafek.
Mhm. Mhm. Szuflady, dobra, czyli tutaj te wszystkie narożniki to jest, e, mimo że są takie miłe w dotyku, to to jest jednak płytka.
Tak. Tu jest płytka, tu jest masa epoksydowa, położony lakier i tył to drewno.
Mhm. Mhm. Super.
Na przykład w przypadku kamienia nie mamy możliwości zrobienia kuchni kamiennej. Jest to doskonała alternatywa do kuchni drewnianych.
Tu mamy to samo, tak? Tu też jest płytka, ale zobaczcie, jaka precyzja, e, wykonania.
Dokładnie tak. Tak.
Tu wracamy do tego tematu, o którym mówiliśmy wcześniej, że rzeczywiście nasi wykonawcy, e, no, robią cudeńka i dzieła sztuki i że to nie jest jednak, e, trudny produkt już dziś. Mhm.
Dokładnie tak. I ta kuchnia zostanie z nami naprawdę na lata, nie tak jak drewniana, która może się rysować i będzie wymagała od czasu do czasu na przykład przelakierowania.
Mhm.
Tutaj po prostu ścieramy powierzchnię za pomocy, za pomocą wody z delikatnym środkiem czyszczącym i nic więcej nie musimy robić.
Rozumiem. A ten fartuch za nami, czy to też jest płytka wielkiego formatu?
Tak. To też jest płytka wielkiego formatu zestawiona z podłogą, kontrastuje tą y, ciemną bryłę kuchenną. Natomiast możemy to wymienić i na przykład na ścianę zamontować sobie czarną płytkę, a kuchnię i wyspę obić na przykład naszą ukochaną żyłą.
Jasne.
Dokładnie, do tego dodać stolik na kawkę obok i mamy spersonalizowane wnętrze, indywidualny projekt, u nas w kuchni coś nietypowego.
No, efekt jest rzeczywiście niesamowity i tu widzę to, o czym mówiłaś wcześniej, że rzeczywiście nie ma fug. Czyli jest to, e, produkt, e, piękny, ale też higieniczny, jak rozumiem. Okej, czy tylko, e, kuchnia, czy jeszcze coś, e, jakieś zastosowanie, użycie płytki X X L?
Generalnie wszędzie tam, gdzie chcielibyśmy zastosować kamień, czyli na przykład na schody, możemy taką płytkę zastosować, na elewację, na parapety, możemy tworzyć z nich donice. Generalnie ogranicza nas tylko wyobraźnia.
O, nieskończone może możliwości, jak mówimy tutaj w M O. Okej, <laughs> okay, Basiu, pięknie Ci dziękuję za tą, e, ciekawą, nas-, naszpikowaną ciekawostkami rozmowę. Myślę, że nie mieliście pojęcia o tym, e, co można wyczarować z płytki X X L. No ja przynajmniej nie miałam pojęcia. A jeśli chcecie wiedzieć więcej, zapraszamy Was do salonów, e, M O. Pytajcie doradców o ten produkt. No i jak będziecie w Poznaniu, to koniecznie zaglądnijcie tutaj, bo rzeczywiście mamy gigantyczną, fajną ekspozycję, na którą mm, pozwala nam przestrzeń. No i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Bądźcie z nami, lajkujcie, komentujcie, a, i nie przegapcie kolejnego odcinka. Na pewno jeszcze trochę opowiemy Wam o płytkach. Dzięki za dziś, cześć, do zobaczenia, hej!